Cześć, witaj na kanale, zasubskrybuj i polub film, aby nie przegapić kolejnych tematów. Jednym z najbardziej wrażliwych tematów w starszym wieku są finanse. Możesz myśleć, że pełna otwartość wobec rodziny na temat swoich oszczędności i inwestycji pomoże uniknąć nieporozumień, ale w rzeczywistości często prowadzi to do większych problemów niż korzyści. Udostępnianie szczegółowych informacji o swoich zasobach finansowych może skutkować niechcianymi radami, naciskami lub nawet konfliktami rodzinnymi, zwłaszcza gdy różne pokolenia mają odmienne podejście do pieniędzy. Niektórzy członkowie rodziny mogą mieć dobre intencje, ale ich opinie i troska mogą szybko zacząć przypominać ingerencję w twoje decyzje. Często zdarza się też, że osoby, które wcześniej nie wykazywały większego zainteresowania, nagle zaczynają się angażować, gdy dowiadują się o twojej sytuacji finansowej. Może już to widziałeś, ktoś ujawnił swoje plany finansowe dzieciom, a wkrótce potem jego decyzje zaczęto podważać na każdym kroku. Prawda jest taka, że gdy raz ujawnisz pełny obraz swoich finansów, nie możesz tego cofnąć. Może to również wpłynąć na twoją niezależność. Jeśli rodzina uzna, że podejmujesz złe decyzje, mogą poczuć się upoważnieni do ingerencji, nie zawsze z najlepszym skutkiem. Oczywiście warto mieć jasno określony plan spadkowy i przekazać bliskim niezbędne informacje we właściwym czasie. Jednak nie ma potrzeby dzielenia się każdym szczegółem, dokładną kwotą oszczędności, wydatkami czy nowymi inwestycjami. Zachowanie tych informacji dla siebie to nie tajemnica, lecz mądrość. Daje ci to swobodę cieszenia się życiem bez zbędnej presji i opinii innych. Z wiekiem coraz częściej doświadczamy różnych dolegliwości zdrowotnych. Naturalne jest, że chcemy dzielić się swoimi problemami z rodziną, w końcu to oni troszczą się o nas najbardziej. Jednak istnieje duża różnica między informowaniem bliskich o istotnych kwestiach zdrowotnych, a obciążaniem ich każdą drobną dolegliwością. Ciągłe opowiadanie o wszystkich bólach i niedogodnościach może niepotrzebnie martwić rodzinę, a czasem nawet prowadzić do tego, że bliscy zaczną podejmować decyzje za ciebie, zanim będzie to konieczne. Być może już tego doświadczyłeś, wspominasz o bólu stawów lub zmęczeniu, a nagle twoja rodzina zaczyna naciskać, abyś udał się do lekarza, zmienił dietę lub zaczął przyjmować nowe suplementy. Ich troska jest zrozumiała, ale może stać się przytłaczająca. Jest też aspekt psychologiczny. Jeśli ciągle mówisz o swoich problemach zdrowotnych, twoja rodzina może zacząć postrzegać cię jako osobę bardziej schorowaną i słabszą, niż faktycznie jesteś. Mogą zacząć traktować cię inaczej, sugerować ograniczenia, unikać angażowania cię w różne aktywności. Oczywiście ważne jest, aby informować bliskich o poważnych kwestiach zdrowotnych, ale wybiórcze zachowanie milczenia w przypadku drobnych problemów pozwala ci zachować autonomię i kontrolę nad swoim życiem.
Nie chodzi o ukrywanie prawdy, lecz o unikanie niepotrzebnego stresu i ingerencji. Dynamika rodzinna bywa skomplikowana, zwłaszcza w starszym wieku, kiedy często stajemy się świadkami sytuacji, w których nie chcieliśmy się znaleźć. Kłótnie między rodzeństwem o spadek, dorosłe dzieci, które noszą urazy, członkowie rodziny, którzy nie potrafią się ze sobą dogadać, te sytuacje zdarzają się w niemal każdej rodzinie. Kiedy przeżyjesz wystarczająco długo, zauważysz, że pewne wzorce się powtarzają, stare rany się odnawiają, a historia zatacza koło. Może pojawić się pokusa, by interweniować, wyrazić swoją opinię, a nawet podzielić się tym, kto twoim zdaniem ma rację, a kto się myli. Niestety, najczęściej takie działanie tylko po konflikt. Może już to przeżyłeś, próbujesz zażegnać spór, a obie strony, zamiast cię docenić, zaczynają cię obwiniać. Albo wyrażasz mocne zdanie, myśląc, że pomagasz, a później okazuje się, że twoje słowa zostały odebrane inaczej, niż zamierzałeś. Trudna prawda jest taka, że konflikty rodzinne w końcu i tak się rozwiążą albo nie. W końcu, gdy minie czas, rodzina może zapomnieć o problemie, ale twoje słowa pozostaną w pamięci. Jeśli zajmiesz stanowisko, wkrótce mogą pojawić się do ciebie pretensje, które będą trwały dłużej niż sam konflikt. Z tego powodu jednym z najmądrzejszych wyborów po sześćdziesiątym piątym roku życia jest praktykowanie selektywnego milczenia. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest powiedzenie: mam nadzieję, że wszystko się ułoży lub i wierzę, że podejmiesz dobrą decyzję. Dzięki temu utrzymujesz kontakt, ale nie angażujesz się w dramaty, które nie są twoje do rozwiązania. Z biegiem lat naturalnie skłaniamy się do refleksji nad przeszłością, nad podjętymi decyzjami, missed opportunities i drobnych pomyłkach. Żal to uczucie, które dotyka każdego z nas w jednym lub innym momencie życia, ale to, co czujemy, nie zawsze musi być dzielone z rodziną. Często mamy pokusę, by opowiedzieć o tym, co mogło pójść inaczej, czy to w kwestii kariery, wychowania dzieci, czy wyborów, które miały wpływ na nasze życie. Choć może się wydawać, że dzielenie się swoimi żalami to sposób na szczerość i autorefleksję, w rzeczywistości może to prowadzić do nieporozumień, zwłaszcza w kontekście rodzinnym. Kiedy rodzice lub dziadkowie wyrażają żal wobec przeszłości, dzieci mogą to odbierać osobiście. Jeśli na przykład mówisz, że żałujesz, iż spędziłeś za dużo czasu w pracy, a za mało z rodziną, twoje dzieci mogą pomyśleć, że nie były wystarczająco ważne w twoim życiu. Podobnie, jeśli wyrazisz żal z powodu niepodjęcia jakiejś decyzji przeprowadzki, zmiany kariery czy zrezygnowania z marzeń, bliscy mogą poczuć się, jakby twoje życie z nimi nie było wystarczająco spełnione. Nawet wspomnienie o przeszłych związkach czy rozpadłych przyjaźniach może prowadzić do nieporozumień.
Często, mimo że twoje intencje są niewinne, twoje słowa mogą sprawić, że twoja rodzina poczuje się niekochana lub mniej ceniona. Dlatego niektóre żale lepiej zostawić dla siebie. Refleksja nad przeszłością i uczenie się z niej jest wartościowe, ale dzielenie się żalami z rodziną może tylko wprowadzać zbędne poczucie winy lub niepotrzebne napięcia. Przeszłość nie da się zmienić, ale sposób, w jaki ją przeżywamy, zależy od nas. Pieniądze są jednym z najtrudniejszych tematów, które mogą pojawić się w każdej rodzinie. Potrafią one zarówno zbliżać ludzi, jak i tworzyć napięcia, nieporozumienia, a czasem nawet konflikty. W miarę jak starzejemy się, pojawia się potrzeba, by dzielić się więcej szczegółami dotyczącymi naszej sytuacji finansowej z rodziną, czy to chodzi o to, ile zaoszczędziliśmy, co zamierzamy zostawić po sobie, czy nawet o finansowe trudności, z którymi się zmagamy. Chociaż w niektórych sytuacjach może być sensowne, aby porozmawiać o pewnych sprawach finansowych, bycie zbyt otwartym na temat pieniędzy może wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Jednym z największych ryzyk związanych z ujawnianiem szczegółów finansowych jest to, że może to zmienić sposób, w jaki rodzina zaczyna cię postrzegać. Jeśli twoja rodzina dowie się, że masz odpowiednią sumę oszczędności, mogą zacząć traktować się inaczej, być może zaczną oczekiwać pomocy finansowej lub subtelnie sugerować, co chciałby odziedziczyć. Z drugiej strony, jeśli ujawnisz, że masz trudności finansowe, twoi bliscy mogą zacząć się o ciebie martwić, a czasem nawet kwestionować twoje decyzje finansowe. W każdej z tych sytuacji stosunki rodzinne mogą się zmienić, a takie zmiany bywają trudne do odwrócenia. Kolejnym problemem jest utrata niezależności. Im więcej twoja rodzina wie o twoich finansach, tym bardziej mogą czuć się upoważnieni do udzielania ci rad, niezależnie od tego, czy o nie prosisz, czy nie. W najgorszym przypadku mogą zacząć podejmować decyzje za ciebie, myśląc, że ci pomagają, a w rzeczywistości odbierają ci zdolność zarządzania własnymi sprawami. Oczywiście, warto mieć plan finansowy i posiadać zaufanych doradców, ale poza tym najlepszym podejściem jest dzielenie się tylko tym, co naprawdę konieczne. Zachowanie prywatności w kwestiach finansowych pozwala ci utrzymać kontrolę nad swoją przyszłością i relacjami z rodziną, bez niepotrzebnego stresu czy nacisków. Podsumowując, omawialiśmy pięć rzeczy, które po ukończeniu sześćdziesiątego piątego roku życia warto zatrzymać dla siebie. Zachowanie pewnych spraw w tajemnicy nie oznacza bycia sekretnym czy odizolowanym, lecz raczej ochroną swojego spokoju, godności i relacji. Nie wszystko musi być dzielone, a czasami najmądrzejszym rozwiązaniem jest wiedza, co warto zatrzymać dla siebie.
Przemyśl teraz swoje życie. Czy kiedykolwiek podzieliłeś się czymś z rodziną, by później zdać sobie sprawę, że zmieniło to sposób, w jaki cię postrzegali? A może odwrotnie, powstrzymałeś się od powiedzenia czegoś i okazało się to słuszną decyzją. Często mądrość wynika z doświadczenia, a z wiekiem uczymy się, że niektóre sprawy lepiej zachować w sobie. Piękno starzenia się polega na tym, że zyskujemy klarowność dotyczącą tego, co naprawdę ma znaczenie, nasz spokój umysłu, niezależność i jakość naszych relacji. Bycie selektywnym w tym, co dzielimy, pozwala nam utrzymać kontrolę nad naszym życiem, jednocześnie zachowując silne więzi z bliskimi. Dziękujemy, że obejrzałeś ten film. Jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego, daj znać w komentarzu, a także polub, subskrybuj i podziel się tym materiałem z innymi, by pomóc nam tworzyć wartościowe treści. Do zobaczenia w kolejnym filmie.